Teraz zajmiemy się chlebem pszennym tostowym, takim, który znamy ze sklepów, ale pokażę Wam, jak można zrobić sobie taki właśnie chlebek w domu w bardzo prosty sposób, a nawet lepszy. Ten chlebek będzie na tyle ciekawy, że użyjemy tutaj i jaj, i masła, i mleka, aby wzbogacić jego smak, aromat i konsystencję. Będzie taki bardzo naprawdę bogaty chlebek. Wyciągamy je. Zeskrobujemy tam resztki, żeby nic nie zostało. I teraz je tylko, widzicie, to ciasto ma ładny kolor właśnie od masła, taki żółty. Pachnie naprawdę niesamowicie, a przy pieczeniu jeszcze pachnie lepiej. Także i też po prostu ten sam proces. Do środka sobie zawijamy, żeby je ładnie uporządkować. Formujemy kuleczkę. Naprawdę, kolorek, zapach przede wszystkim, powiem Wam, że jest naprawdę ciężko się oprzeć nie krojeniu tego chleba, zanim on wystygnie. Skórka na nim jest dość miękka, przez to właśnie, że użyliśmy dużo tłuszczu, ale zobaczcie, to jest naprawdę... O, po prostu nawet nie trzeba masła, takiego chleba nie trzeba masła, wystarczy po prostu sam w sobie albo w ciepłym jakimś mleku sobie zamoczyć i jest naprawdę bardzo fajne. Także spróbujcie, świetny przepis na taki właśnie chlebek. Polecam każdemu. Smacznego.